Dzień dobry, witam ponownie na moim kanale dotyczącym różnych spraw, między innymi hodowli kóz. Dzisiaj yy, gadająca głowa, tak, ja się tam poprawiłem trochę, mówię, że się trochę poprawił, bo problem taki był. <laughs> Ale dałem radę, nie? Kozy się chowają, tam mam problemy trochę z y, nagraniem tego całego koziego biznesu, bo mi jest słońce zakłóca trochę tam to wszystko i jest problem, ale <clears throat> muszę podświetlenie czy coś tam pokombinować, zobaczymy. No o czym ja chciałem dzisiaj opowiedzieć? No różne sprawy pomyślałem, poruszałem, a to związane z piciem alkoholu, trochę wykadruję, a to z piciem alkoholu, a to z nikotynizmem. No ja sobie poradziłem z tymi zgubnymi nałogami. Nie będę tutaj dla nikogo dobrą mamuśką albo dobrym tatusiem, każdy robi co chce. Chcesz pić, to pijesz. Chcesz ćpać, ćpasz. Twoja sprawa, no. Ja tylko mówię, jak to, jakby chciał, mówiłem, jak to by chciał przestać. A o kozach, no to mówię, no bo ja tam dokumentuję pewne sprawy i staram się tam... No na YouTubie to jest o tyle dobre, że tam to schodzi na ten serwer, tam gdzieś w chmurze czy coś, i coś tam zachowuje. Zobaczymy, czy nie będą kazali sobie za to w końcu płacić. <clears throat> Chciałem poruszyć wątek Ukrainy między innymi, bo wszyscy o tym mówią. Sprawy, wiadomości, to sześć godzin po Ukrainie, no ja dodam swoje pięć minut. Pieniądze chodzi. Zapłacą dobrze Hajmarsami, czołgami Ukraińcom, to wojnę wygrają. Ale z ruskimi nie jest tak łatwo. Cały czas jest propaganda sukcesu, cały czas Ukraińcy od roku wygrywają wojnę, <laughs> jakoś się kurwa wygrać nie mogą. <laughs> Przepraszam, że mówię. No siopy za mało, kurna, pcha. Tam Duda, Scholz, Biden, Macron i inni. To mało siopy, no. Dadzą dobrze siopy, to i tam wygrają, no. No a z kolei Putin, już powiedziałem, bombą atomową straszy. <laughs> Grzeje budę z Prigożynem i bombą straszy. Jakie jest rozwiązanie tego typu? Ten konflikt będzie teraz się mieli przez następne parę lat albo dłuższy czas. Ani w tom, ani w tamto nie pójdzie, oni się tam okopali. Tyle o Ukrainie. No alkoholizmie to mówiłem, ja nie alkoholikiem to nie byłem, tylko tam miałem jakieś tam e, drobne z tym związane problemy. No. Podejrzewam, żebym się dzisiaj napił, to się nie napiję. Dzisiaj piję, to nie piję, pojutrze też nie piję, piję dopiero w sobotę, więc... I po kłopocie, to z paleniem gorzej by było. Jakbym teraz zapalił papierocha, no to bym popłynął. No taka prawda.
Ale picie, no, przestać pić mi względnie łatwo poszło, bo mówię, nie byłem taki mocno uzależniony, po prostu powiedziałem sobie basta i koniec picia, nie będzie picia, bo, bo ja tak po prostu piję, tak, mam taką koncepcję, żeby nie pić. Nie, może kiedyś sobie machnę jakiegoś kielicha, czy przy okazji, czy coś. Ja nie mówię, że nie, no, święty nie jestem, ale na razie to nie. Za dużo strat. <laughs> Później rozruba i <laughs> włącza się agresor i <laughs> no to pozdrawiam, dziękuję wam, jeszcze się odezwę, dziękuję, życzę miłego dnia. Ciepło dzisiaj, kurwa.